Oto mapa drugiej Rzeczypospolitej. Ukształtowanie granic pokazuje, że obrona przy wykorzystaniu niezbyt licznych sił była właściwie próbą rozwiązania kwadratury koła. Z tego względu bardzo istotną rolę odgrywały sojusze. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Polska zawarła układ sojuszniczy z Francją o ostrzu przeciwniemieckim. Krótko potem podpisany został alians z Rumunią, mający bronić Polskę i Rumunię przed agresją ze wschodu. Jednak te dwa układy to było za mało. W końcu marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Wielka Brytania zaoferowała kilku państwom Europy Środkowej, w tym Polsce, gwarancję bezpieczeństwa. Józef Beck udał się do Wielkiej Brytanii. Spotkał się tam z dyplomatami i wojskowymi i osiągnął wydanie dwustronnego komunikatu, który można było odebrać jako zapowiedź sojuszu polsko-brytyjskiego. W Berlinie zawrzało. Hitler uznał, że jego strategia rozsypuje się w gruzy. Dlatego miesiąc później zdecydował się wypowiedzieć zawarty w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku układ o nieagresji z Polską. Kryzys między Berlinem a Warszawą stał się w ten sposób znany światu. Oczy zwróciły się teraz na ministra Becka, który piątego maja wygłosił w Sejmie znakomite oratorsko przemówienie, w którym przedstawił wykład swojej polityki, dając do zrozumienia, że Polska nie ulegnie naciskowi płynącemu z Berlina.
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
W ten sposób mosty między Niemcami a Polską zostały spalone. W Berlinie rozpoczęto przygotowania do tak zwanego Fall Weiss, czyli planu wojny z Rzeczpospolitą. Wkrótce miały więc przemówić działa. Wojsko polskie było największą armią Europy Środkowej. Składało się z kilkudziesięciu związków taktycznych, a jego rdzeniem była piechota. Bardzo istotną rolę odgrywała mobilna kawaleria. W warunkach nowoczesnej wojny używana przede wszystkim do powstrzymywania jednostek szybkich nieprzyjaciela, stąd wyposażona obficie w broń przeciwpancerną. Nieco słabsza była artyleria, zwłaszcza ciężka. Polska posiadała kilkaset wozów bojowych, na ogół mniejszych niż niemieckie. Jedną ze słabości wojska polskiego była łączność, oparta przede wszystkim na połączeniach przewodowych. Lotnictwo, uzbrojone w samoloty polskiej konstrukcji, było wyraźnie słabsze od niemieckiego. Obrona przeciwlotnicza, rozwijana gorączkowo w ostatnich latach, oparta była przede wszystkim na karabinach maszynowych oraz lekkich działach przeciwlotniczych. Dział ciężkich, jak to na zdjęciu, Polska miała zdecydowanie zbyt mało. Z tego powodu niesłychanie istotne znaczenie odgrywała tak zwana bierna obrona przeciwlotnicza, zakładająca gromadzenie ludności w specjalnie przygotowanych schronach celem zmniejszenia strat.
Polska posiadała również marynarkę wojenną, wyposażoną w okręty kupowane za granicą, a także te mniejsze budowane w kraju. Jednak ich rola w wojnie z Niemcami, toczonej przy bezpośrednim zagrożeniu baz, nie mogła być zbyt duża. Dlatego zdecydowano wysłać cięższe jednostki za granicę, by wsparły one Royal Navy już na początku wojny. Społeczeństwo swoimi ofiarami usiłowało wspomóc wysiłek obronny państwa. Żołnierze i naród stanęli gotowi do obrony. Istotna była teraz postawa sojuszników. W celu jej wyjaśnienia do Paryża udała się polska misja wojskowa z generałem Tadeuszem Kasprzyckim, ministrem spraw wojskowych na czele. Warszawę odwiedził z kolei szef brytyjskiego sztabu imperialnego generał William Ironside. Jak można wywnioskować z tego zdjęcia, Brytyjczycy nie mieli za wiele do zaoferowania swoim polskim partnerom. Wielka Brytania dopiero rozpoczynała program zbrojeń, na mobilizację sił zbrojnych trzeba było poczekać. Polska, by zwiększyć zdolności wojenne sprzymierzonych, zdecydowała się rzucić na szalę swój wielki i skrywany atut. Była nim maszyna szyfrująca typu Enigma, której replikę zbudowano w Warszawie, opracowując także system odczytywania zaszyfrowanych niemieckich depesz. Znaczenia przekazania w końcu lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Wielkiej Brytanii i Francji tego urządzenia wraz z kompletem oprogramowania przecenić po prostu nie sposób. Tymczasem losy Europy rozstrzygały się w Moskwie. Związek Sowiecki po raz pierwszy w swojej historii stanął w sytuacji partnera, o którego postawę licytowali się wszyscy. Wielka Brytania i Francja proponowała Moskwie zawarcie sojuszu trójstronnego, który powstrzymałby ekspansję Niemiec. Związek Sowiecki żądał jednak, by strona polska zgodziła się na wprowadzenie doń jednostek Armii Czerwonej być może jeszcze przed wybuchem wojny, a na pewno już w trakcie. Warszawa nie mogła się na to zgodzić. W tej sytuacji oferta złożona przez nazistowskie Niemcy okazała się nie do przebicia. Przystał na to Józef Stalin i zdecydował się zawrzeć z Niemcami układ sojuszniczy, znany pod pojęciem Układu Ribbentrop-Mołotow. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podpisano w Moskwie układ o nieagresji między Związkiem Sowieckim a Trzecią Rzeszą. Integralną częścią tego porozumienia był tak zwany tajny protokół, który stanowił faktycznie kolejny rozbiór Polski. Porozumienie z Sowietami otwierało Hitlerowi drogę do wojny. Powitał on swojego ministra z wielkim uznaniem. Pakt ten miał jednak dla Niemiec również niekorzystne reperkusje. Stawały się one w ten sposób zakładnikiem silniejszego od siebie mocarstwa. Dostrzegli to dość przenikliwie polscy karykaturzyści. W ostatnich dniach sierpnia trwały gorączkowe przetargi dyplomatyczne. dwudziestego piątego Wielka Brytania i Polska podpisały układ sojuszniczy, co zmusiło Hitlera do odsunięcia ataku na Polskę jeszcze o kilka dni.
W tym czasie wojska obu armii zdążały już na pozycję. Przeprowadzano w ukryciu mobilizację. Lotnictwo wojskowe trafiło na lotniska polowe.